Andy jest główną postacią w filmach Toy Story. Jest właścicielem wielu głównych zabawek, takich jak Chudy czy Buzz. Mieszka ze swoją młodszą siostrą i ich mamą. Chociaż nigdy nie pojawił się w świątecznych programach Toy Story, to został w nich wymieniony. Chudy jest ulubioną zabawką Andy'ego, dopóki nie otrzymuje na urodziny figurki Buzza Astrala i szybko zostaje nim zafascynowany. Początkowo zamierzał sprowadzić Buzza do Pizza Planet, ale nie może go nigdzie znaleźć, ponieważ Chudy nieco wcześniej przypadkowo wyrzucił Buzza przez okno i zamiast tego decyduje się zabrać Chudego. Niestety, gdy wraca do domu z obiadu, stracił obie zabawki i boi się zostawić je w dniu przeprowadzki do nowego domu. Andy jest pierwszą i ostatnią postacią, która przemawia w pierwszym filmie Toy Story. Adres drugiego i obecnego domu jego rodziny to 234 Elm Street. W napisach końcowych pierwszego filmu Toy Story mama Andy'ego została uznana za panią Davis, co potwierdza, że Andy ma na nazwisko Davis. Pod koniec Toy Story 3 Andy nazywa swoje zabawki ich prawdziwymi imionami. Nie wiadomo, w jaki sposób nauczył się ich imion, chociaż mógł ich się nauczyć z wypowiadanych kwestii przez zabawki, lub oglądając ich program, lub badając w internecie, jak mają na imię. W trzecim filmie, kiedy Andy siedzi przy swojej zabawkowej skrzyni, decydując, czy powinien zatrzymać Chudego czy Buzza, przypomina to pierwszy film, kiedy decyduje, z kim spać. W Toy Story 1 Andy wybiera Buzza do spania w swoim łóżku. W Toy Story 3 wybiera Chudego na studia. Chudy i Buzz wspomnieli o Andym, kiedy pojawili się na rozdaniu Oscarów w 2016 roku. Obecnie nie wiadomo, w jakiej pracy lub zawodzie Andy studiuje. Wiadomo tylko, że jest na studiach. A jeżeli obejrzałeś materiał do końca, to zostaw komentarz o treści Andy.
Go with the butters, boo, you know how we do.